Planowany na dwudziestego ósmego lutego kolejny start rakiety Starship został przesunięty na trzeciego marca. Jednak zgodnie z nową aktualizacją opublikowaną przez SpaceX, start planowany jest nie wcześniej niż trzydzieści minut po północy we wtorek czwartego marca. Zgodę na ósmy lot wydała amerykańska Federalna Administracja Lotnictwa, choć nadal nie wyjaśniono przyczyn eksplozji rakiety, do której doszło w styczniu. Tym razem rakieta ma podjąć kolejną próbę wyniesienia na orbitę testowe satelity Starlink nowej generacji i dodatkowo uruchomić silnik próżniowy. Zakładając, że żadne prototypy nie zostaną ponownie użyte ani pominięte, wykorzysta on Ship trzydzieści pięć i Booster szesnaście. Jednak spekuluje się, że w tym locie SpaceX ponownie wykorzysta Booster czternaście. Ten lot będzie obejmował złapanie boostera oraz prawdopodobnie obejmie pierwszą próbę złapania statku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.